Witam Was już w czwartym odcinku z serii World of Tanks. Dzisiaj ze mną jest gość specjalny.
Witam wszystkich, jestem Bartolino 3. A znacie chyba Izia 789 654, właśnie oglądaliście jego odcinki.
Tak, i właśnie tutaj... Tak, moi drodzy widzowie, i tutaj niespodzianka, nowy Karl Minecraftowy. Dostaliśmy go za dzień Prima Aprilis. I tutaj zagramy sobie z Bartolino 3 bitewkę. Tak więc uwaga, 3, 2, 1, już!
3, 2, już.
Bo tym Karlem nie można grać na Plutonie. I jesteśmy razem w drużynie, to pasuje.
Tak, a ja... No, jesteśmy razem, a ty znowu na ostatnim miejscu.
No to jest nie fair. Ja cały czas jestem ostatni. Tam, to jest tak, jesteśmy równi, bo tutaj nie ma żadnych ulepszeń w Karlu. Okej. To Bartek, to jedziemy tam, gdzie wtedy ty jechałeś, okej?
Okej.
Żeby być bezpiecznym, bo wtedy to mnie jak no to zniszczyli. Oj, ja jadę po prostu za tobą, okej?
Okej.
No to jedziemy, dawaj, za tobą. Ej, straciliście dwie wytrzymałości, a nic wam procent nie odebrało.
Bo ja znam tą...
Jedziemy tam, gdzie wtedy, jak żeśmy opanowali ich bazę, okej? Okej?
Dobra.
Dobra, to dawaj, tutaj, no właśnie za tym kolesiem. Sorry, sorry, sorry. Jak ci zabrało, ej, 8 ci tego zabrało.
Pani.
Dobra.
A mam jeszcze 100%?
Wiem. No, masz 100%, no czemu nie? Tylko ja rozwalam płotki.
A ja będę cię osłaniać.
Akurat dobre miejsce wybrałem, jak tutaj jest koleś, ej.
Mam go na celowniku.
Okej, jakiś koleś, niszczę go. Niszczę jakiegoś kolesia tutaj. To tutaj sobie siedzi jak stary dziadek. O kurde, już po naszym jednym kolesiu.
Yeah! Rozwaliłem go.
Kogo? Czekaj, Bartolino 3 Karl zniszczył, aha. Jedziesz przodem. No przodem jedziesz.
Okej.
Nie, nie do ciebie mówię, tylko do tego kolesia. No daj.
No, co ty robisz, gościu?
Ej, no kurde, teraz ja.
Ej, dobra, ale to nie ja.
No wiem, to właśnie tamten wie. Au, dostałem od kogoś. Fuck, Bartek. Wycofaj się, ty babciu. Ej, dostałem od kogoś. Od ciebie, ty podstępny zabójco.
Ej, sorry, ja chciałem tego
Ty jesteś na niebiesko się świecisz.
Oj, sorry.
Za to muszę cię zniszczyć.
Ej, bo ja ciebie zniszczę, a masz 27%.
A ja ci się nie pozwolę obrócić.
Dobra, jedziemy dalej.
Nie!
Nie, uważaj, bo tutaj strzelają w nas. Widzisz? Tu jest koleś, oni tutaj strzelają.
Co ty, kurde.
Ale mu mało życia. Uważaj, jedzie tu jakiś koleś. Jakiś baran 183. Uważaj, dostałeś od kogoś. Czekaj, atakuję go.
A tego.
Wieżyczkę mu walę. Okej, zniszczyłem go. Tak, już po mnie, ja dydam. Jesteśmy, aby my dwaj. Bartek, nie wygrałem tego. Oni mają więcej tego, wytrzymałości.
Jest 2 na 2.
No wiem, ale oni po prostu są silniejsi. Atakuj go!
No tak.
On mnie zniszczy. Nie można powiedzieć, że on mnie zniszczy. On mnie zniszczy. Jest! Dorwałem go. Jedziemy czy zostajemy tutaj? Chodź na bazę.
Dobra, jedziemy na odwrót.
Na bazę jedziemy na ich. Chodź.
Ale jedziemy na odwrót.
Czemu?
Jak chcesz, jedź gdzie chcesz. Ja jadę.
No ja jadę za tobą, bo ja mam 1% życia.
Ja jadę. Jakie wyrzutnie są te ekstra?
Ej, ej, no poczekaj chwilę, bo ja tutaj jestem, mam 1% życia i się boję, jak coś walnę, to już po mnie.
Szybko jadę. 7%.
No ale jak walę w coś, to się już po mnie, ej, się rozbije.
To ja będę jechać przodem.
I powie tak, gościu, rozbiliśmy się. Uważaj!
O jest.
Antyleria! Komplement, antyleria. Czekaj, cisnę go! Gdzie on jest?
Ja, 8% on ma. Gościu. Musisz go strzelić, strzel go! Masz szansę!
Fuck, fuck, fuck! Jest!
Jest, wygraliśmy, jaki fuks!
Jak on cię zniszczył?
Nie wiem.
Ja, ej, ale byłem najlepszy z drużyny w tej bitwie.
No.
Bo najwięcej zniszczyłem. Odznaki może?
Masz odznakę?
Nie. Ale zero kasy i zero doświadczenia dostaję. Czemu to tak?
A ja uszkodziłem mu działo temu.
Mnie też działo mu jednemu.
I też działo. Obydwum działo. Uszkodziłem. No dostajesz po 5000, tylko tu masz pokazane obok. Dobra. 3.
Czekaj. Gdzie to jest?
Dobra, dalej.
Nagroda 5000, no faktycznie.
Dobra. 3, 2, 1, już.
3, 2, 1, go!
No nie, no znowu najsłabszy. A ty jesteś w przeciwnej drużynie, szlak.
No.
Przeciwnej jesteś, kurde.
A jestem drugim, a ty jest znowu ostatni.
O Boże, nie, nie śmiej się. Po tej bitewce może to będzie tyle z tego odcinka, bo się i tak będzie długo wrzucało.
No. Okej.
Dobra. Bartek, jedziemy na twoją prawą, a na moją lewą. Tam, gdzie ty zostałeś podstępnym zabójcą, jedziemy.
Okej. Tam gdzie ja...
Po prawej stronie twojej, a po mojej lewej.
Idziemy tam, gdzie jest twoja lewa?
No, a gdzie twoja prawa?
Dobra, moja prawa jest tam, gdzie jest Bartosz jakiś.
Jaki Bartosz?
Bartosz 445.
Nie, nie tam, aha, nie tam, gdzie jest Feni, ten na coś na Fy. Flex czy coś. Nie tam, gdzie jest ten Fe,
Dobra, na A0?
na, nie, na F, na F1.
Aha, na F, F1. F1, dobra, jademy tam. F1, F1. Ładny tutaj.
Money, I want fire. I wanna get it, get it, get it. Niszczę jakiegoś gościa. Strzelam.
Ale żeby nikt mnie nie zniszczył, bo wtedy będzie klops.
Spoko. No wiem, że będzie klops. Fuck, jedzie tu jakiś koleś. Nie, to nie jesteś ty.
I ile jest ich pokazanych? Ale ciebie nie ma.
Jestem. Już po nim! Deda. Okej.
O, widzę cię.
Gdzie ty jesteś?
Ja cię widzę.
To chodź do mnie dalej.
Dobra, niszczę. Nie widzę cię teraz.
Ale jedź tutaj na... Jesteś! Nie, Bartosz to jest! Fuck! Niszczę Bartosza. Jesteś obok mnie, okej.
Psuję.
Wiem, widzę cię. Ja niszczę Bartosza. Jesteś tu, spoko. Nie niszcz mnie.
No nie niszczę.
Broń się lepiej, bo tu moi tutaj będą cię koksić.
No będę się bronił.
Bum! No kurde.
Nie mogę go trafić, bo co?
No jak ja cię trafić? Ej.
Wolę, zniszcz go! Wow, się utopił.
Koniec.
O nie, on chce jakiś kogoś chce mnie zniszczyć. Fuck, dostałem kogoś.
Od kogo?
No nie wiem, od tego jakiegoś kogoś czekaj, żeby mnie tutaj nie zniszczył. Chyba od Bartosza. A nie, Bartosz nie żyje. O fuck, to się... A nie, to jesteś ty. Wow.
A! A nie trafił we mnie.
Karla dostałem. Fuck, już po mnie. Już po mnie, jestem pan zwiadowca. Pomóż mi! Fuck, zniszczył mnie.
Nie, ja nie mogę swoich niszczyć.
Wiem. Nie mogę cię oglądać, szkoda. Kurde. A nas tutaj stoi na naszej bazie, broni naszą bazę jakoś. Aby jeden został z naszej drużyny.
Okej, jadę na waszą bazę.
<clears throat> Uważaj, bo tam mój koleś ma tak nacelowane, że się zniszczy. Mój koleś tak ma nacelowane, że cię zniszczy. Kumasz to już po tobie gdedasz. Ej. Co ty robisz, człowieku? No? Uważaj. Ej, nie niszcz go, nie niszcz go! Nie niszcz go, poczekaj chwilę, nie niszcz go. Ej, nie niszcz go, Bartek. No Bartek, nie niszcz go. No poczekaj chwilę, no nie niszcz go. Bartek, no nie niszcz. Ale jesteś świnia.
No ja nie jestem świnia.
Jesteś, bo go zniszczyłeś, a mówiłem ci, żebyś poczekał chwilę.
A czemu?
Chciałem coś zobaczyć.
No to czemu nie powiedziałeś?
Dalej, gramy jeszcze raz. 3. No mówiłem cały czas, że nie niszcz go.
No czekaj.
Nie niszcz go.
Czekaj.
Mówiłem cały czas. Co chwilę mówiłem, nie niszcz go.
Okej.
3, 2, 1.
3, 2, 1, już.
Już! Fuck, spóźniłem trochę.
Jesteś w przeciwnej drużynie.
Ja?
Tak. Nie, czekaj. Nie, ciebie nie widzę, bo się spóźniłeś.
No, spóźniony miałem. Kurde, spóźniony. No bo się spóźniłem z tym kliknięciem. Ale
Jak mówisz już, to od razu klikam.
wiem, ale nie, bo mi się ten myszka przestawiła, jak kliknąłem obok. Czekaj. To B, A, R, E, K, N, A, T, A. Dobra, ten Bartneka czy coś tam będzie mi przypominał ciebie. <clears throat> Tu masz?
No.
Okej, to jedziemy tam, gdzie jedzie na moich najwięcej. No co, gdzie jedziemy? No ja jadę tam z tym kolesiem. Łe, on jedzie.
O. Niektórzy mają 99%.
Czemu?
Ale u złych. Tych czerwonych, nie wiem dlaczego.
Bo ja jadę tutaj. Tu będzie okej.
Ej! Ktoś mnie prawie zniszczył.
Okej, tu będzie dobrze. Tu będę sobie stał, to będzie dobrze. Jezus, te karle takie śmieszne są minecraftowe. <clears throat> Angela jakaś. Kurde, tam jest najwięcej naszych, to jadę tam. Tam jest naszych trzech. Szlak. Pomocy, Mayday. Te kable są takie śmieszne.
Ale kurde, ile ich tu jest?
Uważaj! Ty Angela. Biedny ty. Ja nie chcę dostać tutaj, nie? Żeby nie było.
Jaki nie fart.
Dobra, zniszczyliśmy jakiegoś? Nie. Uwaga, tutaj jest jakiś koleś.
Jaki nie fart. Jak?
Fuck, bije mnie jakiś koleś.
No mnie też zabił jakiś koleś.
A mnie bije. Już po nim. Deda, deda, dednął. Zniszczyłem go. Ale mnie tutaj jakiś koleś łupie. No wycofaj się ty. Już po mnie. No przez tego głupka, ej.
Oni też mnie załatwili.
Ja, ej. Za... Niedobre. Ale zniszczyłem jakiegoś kolesia i to jest plus.
No.
Czyli ja wychodzę do garażu i coś zobaczę, czy tutaj jest, że... Nie. Ej, ale no powiedz mi hasło, przecież to jest nie fair. To sobie zmieniłeś.
Co sobie zmieniłem?
No hasło.
Co?
Nic. A więc, jak mówiłem, to będzie tyle z tego odcinka, tak więc komentujcie, subskrybujcie, na razie i hej!